Wielki Brat w sieci. Zobacz więcej. bb5.tivi.pl.
Nie miała na kogo zwalić. No zesrała się, koza i płacę.
No. Powiedziała,
W sensie co jej zrobił?
że ona mi powie, ja mówię, Sylwia, mówię, no ale coś ci to.
Przecież jej nic nie zrobił.
No mówię, Boże, no to... Mówię, no i co? Mówię, żyjesz normalnie. Mówię, machnij ręką i tyle, no trudno. Tylko że mówię ci, Sieńku, z drugiej strony, jak ty powiedziałeś to, że a bla bla, worek, dupę, żeby ustawiać.
Gwiazda.
Naprawdę, ja po prostu tu siedziałam i tak myślę, o kurde, nie poznaję kolegi. Naprawdę.
No ale co, jakby ci powiedział na przykład z dupą gołą, by cię wzięli po asfalcie, by cię włóczył, no.
Oj, przestań.
No, ale no widzisz, no.
Oj, Jasiu.
No ale... Jezu, no.
Bo ja
Ja się tak śmieję, ja często tak żartuję.
ale, no dobra, ale ja bym ci powiedziała, że jak możesz się do mnie tak odzywać, to się wcale nie odzywaj, bo na przykład ja nie życzę sobie, ja nie lubię takich żartów i nie chcę. Rozumiesz?
Zobaczysz zachowanie, jak faktycznie, jakby nie w niedzielę na przykład. Powiedzmy, że wyjdę sobie we wtorek, poniedziałek jestem odcyką.
Poczekaj, zobaczę zachowanie. Jak?
Zobaczysz zachowanie tu kilku osób, no, w stosunku do mojej osoby.
Tu? Jak zostaniesz w niedzielę, tak? Nie. Tylko że to jest, wiesz, to jest tak, że przecież ty tutaj nikomu niczego złego nie zrobiłeś, tak? Już ja cały czas biorę to pod uwagę, że my tutaj jesteśmy zdani tylko na siebie i nie ma tak, że ktoś, wiesz, możesz po prostu, jak ci się nie podoba, wyjść sobie czasem drzwiami, nie? Tylko musisz tutaj żyć. I na wiele rzeczy tak naprawdę, na które nie przymknęłabym oka na zewnątrz, przymykam tutaj oko.
Wielki Brat w sieci. Zobacz więcej. bb5.tivi.pl.